Mamy Trzech Króli, brama zamknięta. Pomyślałem sobie, zobaczę, co mają tutaj ciekawego. Filmiki mi się skończyły. Witam ponownie, łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Koniecznie piszcie w komentarzach, co mam dalej robić, ponieważ sytuacja troszeczkę pomiędzy mną a niektórymi autohandlami zaczyna się zagęszczać. Powiem tak w skrócie. Ostatnio w sobotę przed długim weekendem Avensis spłatał mi psikusa. Było zimno, wiało, nawaliło śniegu. W sumie najgorszy dzień podczas tej zimy. Idę do auta, wsiadam, odpalam. Wziąłem sobie szczotkę, żeby go odśnieżyć. Włączyłem światła, patrzę. Żarówka mijania od strony kierowcy, amen kaputo. Żarówka postojówka od strony pasażera, amen kaputo. Godzina 13, sobota, przed długim weekendem. Pojechałem jeszcze szybko do sklepu motoryzacyjnego. Żarówki wyjąłem szybko, ale żeby je potem założyć, trafić w odpowiednie miejsce, założyć tą sprężynkę, ciasno, łapy drętwieją. Półtorej godziny męczyłem się z tymi żarówkami, normalnie przekląłem. Dlaczego akurat podczas takiej pogody spłatała mi psikusa? Przechodzimy do głównego tematu. Czemu sytuacja zaczyna się zagęszczać? Bardzo lubię robić prezentacje pojedyncze, wziąć kluczyki, obejrzeć samochód w koło, wsiąść, odpalić, sprawdzić, co działa, co nie działa, przymierzyć się do auta, czym się kieruję podczas wyboru. Słuchajcie, to są auta używane, zawsze może być coś z nimi nie tak. Ale jeśli auto ma w sumie niewielki przebieg, wygląda na zadbany, jakieś tam drobne mankamenty ma, wiadomo. Lubię usiąść, się przymierzyć, podotykać. Być może akurat taki samochód mi przypasuje. Może nie akurat ten, który wam pokazuję na kanale, może nie w tym kolorze, może nie ten kolor deski, może nie skórzane fotele. Ale lubię się przymierzyć do samochodu, z którym nie miałem styczności i staram się to wszystko zrobić tak, jakbym ten samochód oglądał dla siebie i wam to przekazać. Oczywiście, jeśli bym ten samochód kupował, zrobiłbym jeszcze jazdę próbną po autostradzie, rozpędził go, zobaczył, jak się prowadzi. Przejechałbym się po największych dziurach w okolicy, żeby posłuchać zawieszenia, czy puka, czy nie stuka. Przemierzyłbym go miernikiem, bo taki mam.
Wjechałbym na kanał, zobaczył, jak wygląda spod spodu, czy coś przerdzewiałe, czy coś cieknie i tak dalej. Często piszecie, Nygus, takie prezentacje, to gdybym miał zrobić dla was taką dokładną prezentację i wszystko dla was nagrać, to jechałbym do Radomia, zeszłoby mi cały dzień, żeby to wszystko sprawdzić i zrobiłbym dla was jedno nagranie, a na paliwo wydałbym 5 dyszek w tom i z powrotem. W zeszłym miesiącu wydałem prawie 300 zł na paliwo, żebyście mieli przez cały grudzień filmiki. No, wspominam też, że jest konto zrzutka pod tymi filmami, gdzie są dalsze wyjazdy. Możecie wesprzeć Nygusa. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji właśnie na paliwko, na takie wypady. Słuchajcie, niedawno nagrałem dla was filmik, że prezentowałem Forda Kuga z ciekawości, dlaczego nie chce się auto sprzedać, ponieważ auto naprawdę bardzo ładne, dobrze wyposażone, praktycznie wszystko sprawne, ale po odpaleniu silnik bardzo mocno przenosił drgania na karoserię. Po filmie rozmawiałem ze sprzedawcą, okazało się, że są poduszki pod silnikiem do wymiany, sam się o tym przyznał. No ale zarzucił, że tak powiem, focha, nie nagrywaj więcej pojedynczych samochodów, nie bierz kluczyków, cały autohandel możesz nagrać, ale nie rób pojedynczych prezentacji. Nagrałem u niego naprawdę wiele filmików dla was, miał czasem ciekawe samochody, a teraz sobie już nie życzy, myśli, że będę biegał tylko w koło, robił mu reklamę, a ja bardzo lubię takie właśnie prezentacje pojedyncze, żeby się przymierzyć, odpalić, sprawdzić, co działa, obejrzeć auto. No i słuchajcie, często, bardzo często słyszę, kiedy biorę kluczyki od auta, pokazuję ten samochód, gdzieś tam się przewinie sprzedawca w okolicy i słyszy, jak mówię na przykład, że no oponki już są spękane ze starości, bieżnik ładny, ale wypadałoby je już wymienić. A po nagraniu na przykład słyszę od niego, po co ty takie rzeczy im mówisz, takich rzeczy to im nie mów, o jakimś tam niewielkim zadrapaniu nie mów, o tym nie mów, o tym, że są spękane opony, o tym też nie mów. No i słuchajcie, już kilka razy, nie wiem jak się to skończy, powiedziałem, słuchajcie, ja nie robię po to, żeby jakieś wady w samochodzie zamaskować, żebyście wy mieli dobrą reklamę. Ja to robię, ponieważ to lubię. Oglądam te samochody tak, jakby były dla mnie i uważam, jeżeli bieżnik jest ładny, ale opona jest spękana. Czasami są te auta na przykład no już dziesięcioletnie.
I ma prawo być ta opona spękana. Więc o tym wspominam, ponieważ ma to wpływ na bezpieczeństwo, słuchajcie. No i już kilka razy powiedziałem, słuchajcie, jeżeli nie chcecie, wam nie odpowiada, że nagrywam u was, to trudno, lepiej w ogóle nic wspólnie nie róbmy, ponieważ ja nie będę narażał swojej reputacji po to, żeby was wybielić, bo potem opiszę ten samochód jako idealny, ktoś przyjedzie 400 kilometrów z daleka i się okaże, że Nygus kłamał, samochód jest do bani, jest pobijany, jest podrapany, opony są spękane, tarcz nie ma, powiedział, że klima działa, a nie działa, chociaż może się też popsuć z dnia na dzień. Ale opony nie spękają w ciągu kilku dni. I już kilka razy powiedziałem, słuchajcie, jeżeli albo robię to rzetelnie, tak jak mi pasuje i tak jak samochód widzę, postrzegam, albo nie róbmy tego wcale. Zastanówcie się, czy chcecie, żebym dalej u was nagrywał, czy nie. I właśnie przez takie prezentacje samochodów, pojedynczych sztuk, może być tak, że kolejne miejsca mi się do nagrywania wykruszą. Aż kiedyś nadejdzie taki moment, że w ogóle nikt nie będzie chciał nagrywać. Dlatego zastanawiam się, pomimo tego, że wspominam, naprawdę bardzo lubię te prezentacje pojedynczych samochodów. Czasem z ciekawości, bo nie miałem z takim styczności, ale staram się być bardzo obiektywny i wszystko, co widzę, wam przekazuję, ale niestety sprzedawcom to za bardzo nie pasuje, że o każdym mankamencie wspominam, że wszystko wam idealnie opisuję. No i nie wiem, jak dalej sytuacja się potoczy, czy kolejnych kilka autohandli mi się nie wysypie, powie, że słuchaj, nie, tych prezentacji to nie rób, chcesz, to se nagrywaj cały autohandel, tak pobieżnie, powierzchownie, ale jeśli chodzi o stan techniczny, co jest sprawne, co niesprawne i tak dalej, tego nie rób. Kluczyków ci dawać nie będziemy. No i tym samym problem się robi, ponieważ no może się kilka kolejnych miejsc do nagrywania wykruszyć. No, chcę dobrze, ale sam sobie tym, słuchajcie, szkodzę. Nygus, skoro masz miernik, czemu nie mierzysz? Już wam kiedyś wspominałem, bo na kanale są takie oszołomy, że auto 15-letnie czy prawie 20-letnie przemierzyłem piękne Audi A4, wspomniałem, że gdzieś przy nadkolu musiała być delikatna obcierka. 600 mikronów.
Czyli niecały milimetr przeszpachlowane, 0,6 mm i polakierowane. I że tylko w tym miejscu jest zapraweczka, ale wygląda to idealnie. To potrafili potem jakieś barany dzwonić do sprzedawcy i chcieli urwać z samochodu 7-8 tysięcy złotych, bo jest obcierka, bo Nygus na filmiku powiedział, bo przemierzył i tam jest obcierka na nadkolu 0,6 mm łącznie z lakierem, co jest praktycznie nic. I stękali do telefonu i próbowali wynegocjować cenę nie wiadomo jaką, za połowę ceny kupić samochód, bo na aucie 20-letnim jest z tyłu na nadkolu lekka obciereczka. No i też mi tam powiedzieli, słuchaj, pokazuj te samochody, ale nie mierz miernikiem, bo my nie mamy ochoty potem wysłuchiwać przez telefon takich maruderów, no. Bo ludzie mają z deklem, no. Rozumiem, jakby była ćwiara wspawana, cały bok przeszpachlowany, brakłoby skali na mierniku. Ale jedno miejsce gdzieś przy drzwiach i przy nadkolu widocznie gdzieś ktoś przyhaczył, cieniutko przelakierowane, cieniutko przeszpachlowane i potem wydzwaniają i robią mi koło dupy, no i potem są właśnie takie akcje, no. No słuchajcie, naprawdę się zastanawiam, czy dalej te prezentacje pojedynczych samochodów dla was robić, bo może któregoś dnia być tak, że <laughs> jak widzę, że coś jest z autem nie tak, od razu nawet nie biorę kluczyków, ale jak wydaje mi się dosyć ładny, niewielki przebieg, może kogoś zainteresować, sam jestem jego ciekaw, bardzo chętnie to robię, ale jeśli znajdę jakąś wadę, też o tym wspominam, po to, żeby nie wyjść na idiotę. A oni myślą, że ja im reklamę robię jeszcze darmową, nic za to nie dostaję od nich, nie płacą mi, a nawet gdyby mi płacili i powiedzieli, nie mów o tym, że silnik bierze olej, że kopci, czy to, czy tamto, to bym się na to też nie zgodził, bo ja swoją twarzą, swoim wizerunkiem w sumie za to ręczę w jakiś sposób i wam przekazuję informacje o samochodzie i wam mówię, że ładny, zadbany, warto się zainteresować, nie będę z siebie robił, słuchajcie, idioty, no, na tym to polega. No dobra, takie krótkie nagranie, panowie i panie, napiszcie w komentarzach, co dalej robić, jak to robić, <laughs> żeby kolejne miejsca mi się nie wykruszyły i kanał na tym ucierpi, ja na tym ucierpię. Kiedyś może wszyscy się zbuntują, powiedzą nie, nie chcemy takich filmików, bo Bo potem wychodzi, że my mamy samochody jakieś nieodpowiednie albo coś tam, coś tam se wymyślą. No mają prawo być zużyte opony w samochodzie i ostatnio też usłyszałem po filmiku, bo akurat przechodził, wspomniałem, że bieżnik ładny, ale widać opony leciwe, spękane. Takich rzeczy to nie mów, tego to nie mów, po co o takich rzeczach wspominasz? Bo widzę i o tym mówię. A opony to jest podstawa w samochodzie, to jest bezpieczeństwo wszystkich. Tak samo jak tarcze, hamulce, opony i też elementy zawieszenia, ale to mówię, musiałbym jazdy próbne robić, wjechać na kanał i tak dalej. I zawsze się coś w starym aucie znajdzie i zeszłoby mi cały dzień. Jeszcze filmik musiałbym montować, a moje filmiki są zawsze w całości. Nic nie montuję, nic nie wycinam. Wszystko macie tak jakby na żywo, jakbym wszedł z kamerką, nagrał dla was filmik. Tyle, że nie puszczam to na bieżąco, na żywo, tylko kilka dni później, ale relacje wszystkie u mnie są na żywo. No dobra, tyle ode mnie. Jestem ciekaw, co wy napiszecie w komentarzach. Troszkę mnie ta sytuacja zaczyna też martwić, bo jest kawałek drogi do tego Radomia i niektórzy już się wykruszają, już robią kiepską minę, bo po co powiedziałeś o tym, a czemu wspomniałeś, że tu jest zaprawka, a czemu mówisz, że opony są spękane, a to, że lampy są lekko przyblaknięte, to trzeba było nie mówić, bo to pewnie na filmiku nie będzie widać. Ale jak przyjedziesz zobaczyć samochód, to pewnie to zobaczysz. No. Dobra. Najlepszego. Pozdro.